Cześć, z tej strony ja, Mier XD, a dziś nagrywam World of Tank i dziś jadę na wojnę po raz drugi. To będzie drugi odcinek i próbujemy wygrać po raz drugi tę wojnę czołgów. Gramy na tym samym rejonie co ostatnio. Ten, kto widział odcinek pierwszy, niech sobie zobaczy, czy teraz ten. Będziemy teraz walczyli. Ja jedę na przeciwników tak od boku. Jak mój kolega tam szybko jedzie. On gra już czwórką. Uuu. Dostaję z obrażenia. Ja nie przebiłem pancerza, lecz on też mnie nie trafi. Ja będę tutaj strzelał z tej mojej skrytki, jak wam opowiadałem. Dobra, teraz trafimy sobie tego. Dobra. Wkurzyłeś mnie, gościu. Będę teraz ci takie hity walił. Nie, nie. Mało HP, wracać. Zawracam. O nie, mocne strzały dostaję. Nie mogę dostać. Czemu on nie traci HP? <laughs> To jest straszne. No dlaczego oni nie tracą HP, tylko ja muszę ciągle tracić? Co ja jestem, jakiś szeregowy? Dobra, będziemy go od dwóch stron, myślę, wybić. Dostał pierwszy. Nie, to już dwóch jest pokonanych. Ja idę na wojnę, ja idę na wojnę. Tu, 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 tu. Pff. O nie, to jest trójka. Ej, ja też gram trójką. Jestem ci rówien. Wygram z nim, wygram z nim, wygram z nim, wygram z nim. Mówię wam. Jadę na strzelaninę.
Nie możemy teraz dostać. 12. Przeżyłem, choć miałam bardzo mało życia. Tylko 12% życia mi zostało. Lecz wojna ukończona sukcesem. Sprawdzimy, czy możemy ulepszyć czołg na czwórkę. Tu mamy jakieś ciekawe oferty. I sprawdźmy, czy możemy kupić nowy czołg. Jeszcze nie, to w kolejnym odcinku co zrobimy. Ja się z wami żegnam. Pa!